Razem z Julią. Julia już jest na Robloxie.
No.
Ja wchodzę, więc Julia na mnie czeka. Ty masz samochód? Ej, to się popsuło mi. O, dobra, wchodzimy.
Tak, mam samochód, właśnie taki wypasiony.
No ja mam darmowy. Ile ty masz, ale ty masz mało kasy.
No bo to bardzo rzadko gram. Dobra, już taki wypasiony.
Jaki masz?
Już mam karwatkę. Zobaczcie.
Trochę niewidzialne to autko.
No, najpierw jest niewidzialne. Kurde no.
Ej, czemu ja spadam? Mam pytanie.
Zbagowałaś się.
Czemu? Widzowie, tutaj się nie... My chyba mam problemy z internetem.
Jenna tu była! Jenna Syrena! Zobaczcie, jakie wypasione autko mam!
Gdzie?
Patrzcie. Ola, wsiadaj do mnie.
Nie, ja chcę swoje. A gdzie masz?
Jadę do ciebie.
Ej, ja też sobie jakieś kupię, stać mnie.
Ja!
Kupię sobie lepsze, a nie twoją karwetkę.
Jedziemy! Jedziemy! No to tak, widzowie, się jeździ w tych czasach. 2020, nie, 2019 się jeździ tak, a 2022 się jeździ o tak, już wam pokazuję.
Ja...
Patrzcie, widzowie, jak w 2022 się jeździ. Tak się jeździ. Oh yeah! Zobaczcie, jak fajnie się jeździ. Zobaczcie, zobaczcie, ile mamy ten. Uwaga!
Dobra, poczekaj.
Skręcamy!
Ja jeszcze nie nagrywam, powiem, ja będę nagrywać dopiero. Ja mam nowe auto.
Wow. Dobra, wyjechaliśmy. I zobaczcie, jak w tych czasach się jeździ. Patrzcie. Tak się jeździ, widzowie. O. Dobra. Tak się jeździ.
Cześć widzowie, ja teraz też z Julią nagrywamy, nie ten, to ja już sobie jestem.
No.
Mam nowe autko, wyobraźcie sobie. O, ja mam takie.
Wow! A ile one kosztowało?
Około jakieś chyba 700 ileś.
Ile?
To znaczy nie 700, tylko 72 tysiące chyba.
To mało, 2000.
72 tysiące.
A, to dużo. Patrzcie! Na czerwonym świetle!
A ja sobie jadę.
A ja sobie jadę i zarabiam!
Ja też.
Zobaczcie!
Ile ty masz kasy?
A ty ile masz?
No tyle, bo ja wydałam na samochód nowy.
Jezus! Jezus Chryste Kubi! Po latach szampan łeje na les.
No widzowie, to...
Wow! Wow!
Daj mi się przywitać z widzami, porozmawiać.
Zbagowałam się!
Dobra widzowie. No takie mam nowe autko i więc to tyle, więc na tyle. Pa, pa! Pa, pa.
Ola, ty widziałaś jak w ogóle ten? Dobra, nieważne.
Pochwalę się kuzynowi, co ja zrobiłam i co ja kupiłam.
Wow.
Mój kuzyn też ma bogate auto, on ma za 100 ileś tysięcy.
Wow, muszę więcej zarabiać.
No ja też. Ja mam dwa koła, szybko, co?
No. Ile?
Dwa koła już mam, szybko.
A ja mam 28. Ile? Dwa koła pokaż.
No bo ja wydałam na samochód nowy.
A, no. Dobra, Ola spotyka... Jezus, tak się jeździ w dzisiejszych czasach.
No właśnie, ja już sobie jeżdżę.
Jezus Chryste Kubi! Po latach leje na łeb, szampan leje na łeb.
Ej, ja też wypadłam. Siłę, Jezu. To nie dla dzieci jest. Jak tak mówisz.
Tam, dobra. Można tak czasem mówić. Dobra. Jedziemy dzisiaj, widzowie. Jezus.
Ej, mam pomysł.
Zbagowałam się, nie mogę tu wyjechać na trawnik.
Muszę wyjść. I po prostu trzeba zrobić tak.
Jezus, tu ja wyprawiam. Zobaczcie. Jezu Chryste.
Ej, poczekajcie chwilę.
Dzisiaj tak się jeździ w dzisiejszych czasach. O. O Jezus!
Sprzedałam swoje auto i mam 16 koła już.
Czemu tak mało? Czemu ty sprzedałeś swoje auto?
No ale nie,
Jezus Chryste!
ja te nowe zostawiłam, te stare, darmowe.
A, to ja też trzy skasuję. Ja. Nie chcę iść!
Jezus, to my sobie gramy w ogóle, widzowie, więc wpadajcie też na kanał Żabeczka.
No, a jak?
To mój kanał, bardzo polecam.
A jak?
Julka też poleca.
No, a w ogóle jak się skasuje to?
Sel. To nie to?
Nie to. 47 koła mam!
No ja trochę mniej.
Zobaczcie!
Ej, wejdź na sam początek, bo ja mam takie zielone, ale bardzo drogie auto.
Dobra, ale ty za mnie zaczekaj, dobra. Czekajcie, widzowie. Tylko się zresetuję.
Bo my chcemy być obok siebie i wy, widzowie, zobaczycie, jakie ja mam wypasione auto. Kto lubi kolor zielony, niech napisze, a będą znowu zablokowane komentarze. Gdzie ty jesteś?
Dobra. Zaraz idę. Tu jest tym.
A ja tym zielonym autkiem jadę, nie wiem, czy widzicie.
O, poczekaj, ja was cofnę. Tu? O, to jestem ja. Teraz sobie jeździ zielonym autkiem.
Wow.
Fajne?
No.
To ponad 70 koła kosztowało.
Wow. A
Kto ma droższy samochód, dajcie łapkę w górę.
moje kosztowało 17 koła.
Ale mało.
No jedziemy! Ola jedzie za mną chyba, nie wiem. O Jezu Chryste! Tak to się jedzie w dzisiejszych czasach. Ej, czemu u ciebie Ola się nie baguje, a u mnie się baguje?
Bo może mam lepszy internet.
A ja mam większą pamięć zapełnioną. Zobaczcie.
A ja mam mało zdjęć.
Zobaczcie. Tak to się jeździ.
Mnie nie zobaczą, jak ja szybko pędzę. Aj, aj, aj. 500 na godzinę jechałam.
Zobaczcie, jak to się jedzie. Po środku się normalnie jedzie. Po środku.
No właśnie, w grze tylko. Widzowie, którzy mają samochód albo będą mieć niedługo, nie róbcie tak.
O, mucha po mnie chodzi.
My w ogóle widzowie, my to na dworze. My się poświęcamy i my na dworze, jesteśmy na dworze i nagrywamy.
Ej, właśnie po to będzie mucha. O.
Ale głupie muchy.
Zobaczcie, ile ja na godzinę jadę.
No ja zaraz się dogonię.
A, chyba jednak nie.
Wy nie widzicie, ale ja prawie 300. 300 na godzinę jadę ponad.
O! Jezu Chryste!
A ja widziałam taką piosenkę, że komuś się udało i tam były przekleństwa.